Siema, siema, z tej strony Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i moi kochani, to jest oczywiście kolejny odcineczek na tym kanale, ale z takim jednym małym wyjątkiem. Po pierwsze, moja pasta wygląda już o wiele lepiej, jest tutaj właśnie o wiele bardziej zadbana, jest teraz tutaj właśnie więcej detalików, jest nawet crafting, panie, więc na bogato to właśnie jedziemy. Ale no, powiem tak, nie było mnie na serwerze godzinkę, bo byłem sobie odpocząć, nie? No i spoczko, okej, jest wszystko w porządku, oprócz jednego małego szczególiku, że przed moją bazą jest kurde jakaś książka, jest właśnie kurde jakaś książka i jest tutaj w ogóle jakaś ścieżka stracona, więc nie mam pojęcia, o co chodzi, ale to misterio wygląda na kolejną intrygę albo Maciocha, albo agenta, albo nie wiem kogo, nie, no bo nie ukrywajmy tego, że to, że to by się nie wzięło znikąd, więc zaraz sobie właśnie ogarniemy, o co tutaj chodzi, ale naprawdę nie jest to codzienne, że znajduje się jakąś książkę przed bazą, więc ziomeczki, lecimy z tym, zobaczymy, o co tutaj chodzi, bo od razu właśnie jak to zobaczyłem, to odpaliłem nagrywanie, aby wam to przekazać, więc teraz właśnie sobie z tym polecimy, zobaczymy, co skrywa ta tajemnicza książka, która nawet nie jest podpisana z tego co widzę, bo nie jest taką, wiecie, zenchantowaną, więc lecimy z tym, ziomeczki, trzy, dwa, jeden, go, zobaczymy, co w tej książce jest i dlaczego ktoś ją umiejscowił przed moim bazą, więc teraz tylko otwieramy sobie ją, zobaczymy, co jest w środku, ziomeczki, więc go, okej. Siema Elvisoo Byczuniu. No siema Elvisoo Byczuniu, okej. Spoko, no siema, no siema, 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 więc teraz lecimy dalej. Dobra, mam dla ciebie mega ważną misję. Co jest? Jaką misję? Ej, naprawdę, to mi wygląda jak jakaś intryga. Jaką tą misję dla mnie? Okej, obok ciebie znajduje się ścieżka z redstone'a, na której znajdziesz mnóstwo skrzynek z dokumentami, no. Trudno było jej nie zauważyć, ale jakie skrzynki z dokumentami? Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale to mi wygląda na jakąś gierkę, naprawdę, wow! Hmm, z tego co tutaj właśnie widzę, moim zadaniem jest przynieść mi... Aha, twoim zadaniem jest przynieść mi je wszystkie, na koniec trasy przewiduję nagrodę, więc panie, ej... Nawet spoko, okej, powiem tak, jestem teraz może i w lekkim szoku, ale skoro goście oferuje nagrodę, no to panie, trudno byłoby się nie zgodzić, więc teraz sobie to właśnie jakoś odłożymy i polecimy tą ścieżką, ale w ogóle on właśnie pisze, że na tej trasie są jakieś skrzynki z dokumentami, że tego właśnie nie ogarniam, ale polecimy i pewnie zaraz ogarniemy, więc ziomeczki, w tym momencie subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, serio to jest bardzo, ale to bardzo ważne, więc subskrybujcie kanał, codzienne odcinki, codzienne live'iki o dwudziestej pierwszej, więc bądźcie na bieżąco. Oraz uwaga, uwaga, ziomeczki, epicka akcja, na sklepiku Maciocha wystartował nowy epicki wzór ze mną i macie dokładnie w tym momencie, ziomeczki, pierwszy wzór z Elvisem, czyli teraz uwaga, uwaga, na sklepiku Macioszka macie teraz z Elvisem koszulki, plecaki, bluzy, kubeczki, wszystko, więc bardzo polecam. To jest właśnie teraz pierwsza linijka opisu, koniecznie obczajcie, bo to jest pierwsza, tak, no pierwszy taki wzór, wzór na ziomeczki, więc teraz właśnie wam bardzo polecam. Pierwsza linijka opisu. A więc teraz tak, to w ogóle, to jest w ogóle jakiś fenomen, że osoba, która nam tą książkę dała, się nie podpisało. Okej, teraz nawet nie mam pojęcia, od kogo to może być, to może być od dosłownie każdego, więc po prostu iks de, nie mam pojęcia, więc polecimy teraz właśnie jakoś za, za tą ścieżką, zobaczymy, dokąd ona w ogóle idzie i no, skoro prowadzi nas tutaj właśnie do, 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 do jakiejś pułapki, ziomeczki, to powiem wam, że wolałbym jednak tędy nie iść, ale z tego co widzę, to jest jakaś, no chyba zwykła jakaś ścieżka, ej, naprawdę.
To jest dziwne, więc teraz sobie właśnie tędy polecimy. Zobaczymy w ogóle, czemu tu idzie przez szpital i naprawdę nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, ale... I to się właśnie jakoś tutaj skończyło, nie, to chyba się czegoś ciągnie, co? Okej, wow, okej. I tu jest właśnie jakaś skrzyneczka. Ej, papier, co się odwala? Ej, czyli to jest ten cały dokument? O to mu chodziło. I właśnie z tego, co ja właśnie rozumiem, na tej całej trasie, która pewnie jeszcze będzie jakaś dłuższa, mamy takie te właśnie skrzynki z dokumentami, mamy je wszystkie pozbierać i mu przynieść, naprawdę. Ziomki, nie ogarniam tego, ale skoro jest przewidywalna nagroda, no to, to oczywiście zrobimy, nie ukrywajmy tego, że jak jest jakaś nagroda pania, to jestem bardzo chętny, bo jakieś tam, wiecie, pewnie wbiją fajne tam, wiecie, i te masy, więc z chęcią zobaczymy w ogóle, czy to nie jest żadna pułapka, nie, no bo nie ukrywajmy, że jest nawet taka szansa, więc zaraz polecimy sobie właśnie jakoś tędy. Okej, tu jest widać jakieś jeszcze wyjście i naprawdę, powiedzcie mi tylko jedno, jak bardzo ta ścieżka jest długa i dokąd mnie ziomeczki zaniesie, nie mam pojęcia, ale zaraz sobie właśnie tędy polecimy, więc serio, bądźcie na odcinku do końca oraz nie wiem, czy wiecie, ale mam też swój drugi kanał Elvisoo Games, bardzo polecam, macie do niego oczywiście link w opisie, epickie, codzienne challenge na Bedwars, więc bardzo właśnie polecam i właśnie tam dzisiaj wbiję najlepszy challenge w historii, więc serio bardzo polecam, Elvisoo Games, mój drugi kanał, subskrybujcie, a my już sobie właśnie tędy polecimy, bo z tego co widzę, ta ścieżka teraz właśnie idzie jakoś za szkołą, teraz w ogóle wchodzi do szkoły i na W T F, co tu się dzieje? I powiem tak, najważniejsze pytanko, kto to zbudował i po co, naprawdę, bo nie ukrywajmy tego, że nikt nie ukrył jakichś dokumentów i nie porobił dla mnie jakichś nagród ziomeczki bez powodu, okej, to jest jak dla mnie jakaś naprawdę zacna intryga, którą pewnie zaraz zamaskujemy, bo zaraz teraz właśnie jakoś polecimy tędy, na górę, okej, to jest jakaś skrzynka jeszcze, to jest w ogóle, widzę, że kolejny papier, więc nawet spoko, czyli okej, mamy tu już właśnie te takie dwa, dwa papierki, więc zobaczymy, czy to dzisiaj w ogóle będzie łącznie, ale naprawdę, to mi wygląda co najmniej jakaś pułapka, więc teraz właśnie sobie jakoś polecimy tędy, zobaczymy teraz w ogóle, gdzie to dalej pójdzie i naprawdę, co się odwala? Tu już było w szpitalu, to już właśnie było w szkole, a teraz idziemy jeszcze jakoś teraz w stronę centrum miasta. Naprawdę, to jest dziwne, więc zobaczymy teraz, gdzie, gdzie to pójdzie, ale naprawdę, były już dwa budynki, a to jest dopiero początek odcinka, więc zobaczymy, jak to w ogóle będzie długie i gdzie się skończy. Więc teraz w ogóle nie byłem pod tym komisariatem jakoś parę miesięcy, wow! Okej, co jest w tym miejscu, co? Ej, jest papier, właśnie jest ten cały dokumencik, więc nawet spoko. I naprawdę, to jest, powiem tak, tajna misja, którą pewnie ziomeczki dokonam, więc polecimy sobie właśnie teraz jakoś tędy, ale naprawdę, no iks de, Kto, ktoś buduje jakieś chore tajne przejścia i teraz właśnie wychodzimy z tego komisariatu i idziemy w głąb miasta, nie? Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, ale jest to dla mnie co najmniej ciekawe, więc teraz się jakoś tędy sobie polecimy. I naprawdę ciekawy jestem, jak to może być nagroda, więc teraz tyk, okej. Więc właśnie widzę, że mój sklepik z T N T, w ogóle tutaj jeszcze była wczoraj taka dziura, nie? Okej, spoko, tu jest w ogóle jakieś wejście, ej, co jest? Ktoś mi zniszczył sklep, nawet mi zwinął dwa obsa, skubaniec, nie mam pojęcia po co, ale no okej, więc teraz sobie właśnie jakoś tędy polecimy. Teraz w ogóle schodzimy w jakieś tam, nie wiem, podziemia, więc wow, tutaj nie byłem też bardzo dawno, więc polecimy sobie właśnie teraz jakoś tędy, spoczko. Ej, no naprawdę, przecież to w ogóle był mój pierwszy domek, nie? On był tutaj właśnie jeszcze rok temu, naprawdę, przecież to było tak dawno, wow, to jeszcze właśnie, właśnie pewnie cegiełki, cegiełki, więc nawet spoczko. A więc ziomki lecimy, zobaczymy, co tam jeszcze będzie, więc szybka akcja, polecimy teraz właśnie jakoś w tym kierunku, zobaczymy, dokąd to nas właściwie wyniesie, nie mam pojęcia. Okej, więc się właśnie jakoś tędy kierujemy, dobra, i to jest takie w ogóle wszystko teraz pokręcone, przecież to się non stop skręca do góry, na dół, okej. Tu widzę, że jest jakieś wyjście na górę, jakaś woda, tu jest tylko słońce, ej no, okej. To jest słońce w ogóle, czy jakiś blok, ej, nie mam pojęcia, to jest słońce akurat, spoko. Um, Aha, czyli po co tam wbiłem, aby tutaj wejść? A tam nawet nie było żadnej skrzynki chyba, no po prostu bez sensu. Po co ktoś tam to w ogóle ziomeczki zrobił, nie mam pojęcia, ale naprawdę powoli mnie to dziwi. Po co? Więc teraz wiecie, jakoś polecimy sobie do sklepiku Abry, ale no... To jest jakaś skrzynka po, po drodze. Ej, no jest, jest tutaj właśnie ten papier, więc nawet spoko. Ale naprawdę co najmniej iks de. Więc lecimy teraz właśnie dalej, zobaczymy, co jeszcze będzie. I główne pytanko. Mam nadzieję, że pod koniec odcinka dowiem się, od kogo jest ta misja i, i mam nadzieję, że jest to od kogoś, kogo znam, a nie od jakiejś postaci. Więc teraz polecimy sobie jakoś ten w ogóle, czy ten konik jeździ? Czy on jeździ? Ej, on jeździ normalnie, lol! Ale akcja! Ale, aha, jednak sobie jakoś nie radzi, co jest? Co, co się z nim stało? Nie mam pojęcia, ale on jakby nie mógł jeździć do końca. Okej, spoko, czyli on chyba jakoś, nie wiem, omija redstone'a, spoko. Ej, nie, co się odwala? Ej, nie mam pojęcia. Ale on jest jakiś, no nie wiem, nie, nie działa, nie mam pojęcia, chyba się zepsuł, chyba się po prostu zepsuł, nie wiem, zaraz właśnie jakoś polecimy sobie tędy. I zobaczymy, gdzie właśnie teraz idzie, nie gadajcie, że teraz idzie do więzienia, no, no nie. Kto robi takie tory? Ej, naprawdę, to, to, to może nie ukrywajmy, jest tor bardzo prosty, bo wystarczy tylko wziąć skrzynki, papier i redstone'a, ale w ogóle sam pomysł, to w ogóle sobie biega kotek przy lawie i naprawdę, uwaga, teraz właśnie jakoś tutaj nie rzucić, nie wiem, w ogóle to jest jakaś skrzyneczka, czy to jest to? To jest to, panie, tutaj właśnie obecnie przez cały odcinek ogarnęliśmy aż pięć papierków, zobaczymy, jak to właśnie będzie łącznie, ale naprawdę to jest co najmniej ciekawe, więc właśnie teraz jakoś polecimy sobie tędy. To jest w ogóle jeszcze kolejny kot, co się tutaj odwala? Czemu w więzieniu są koty? Kto trzyma koty w więzieniu, panie? Kim trzeba być? Dobra, więc niech on sobie zaraz jakoś tutaj właśnie wyjdzie, aby nie wpadł do lawy, bo byłoby serio nieciekawie, okej. Tu jest właśnie widać nawet wyjście i to jest kontynuacja, ziomeczki. Co tu się dzieje? Kontynuacja tego naprawdę. Nie wiem, o co chodzi, a wy nie wiem, czy wiecie, ale mam swojego Instagrama, bardzo polecam epickie zdjęcia Elvisoo podłogo official, macie oczywiście w opisie, bardzo polecam follow, musi gościu być, bo lecimy zaraz po dwadzieścia tysięcy, jest bardzo blisko, więc, więc się followujcie, serio, a my już teraz właśnie polecimy chyba teraz właśnie do hotelu, co? Czy nie? Do hotelu? Nie, teraz tej ścieżki tutaj nie, jakoś nie ma, co? Okej, tu jest w tym miejscu, widzę, spokojnie, naprawdę, to jest wszystko tak bardzo pokręcone, że mi się to już to nie mieści w głowie, więc teraz właśnie sobie polecimy jakoś tędy, dobra, ej, nie gadajcie, że teraz pójdzie do lodowca, nie? Do, do, do lodowca. To są w ogóle przecież całe Milionowice już, już po prostu wszedłem, nie? Oprócz góry Maciocha, to jest całe miasto, naprawdę po prostu wow, okej? Nie. Okej. Czyli teraz gościu nam każe iść do Netheru. Do Netheru, rozumiecie to? Do Netheru. Nie no, wiecie co, polecimy już to sobie właśnie jakoś, ale naprawdę. Ja, ja się dzisiaj nie, nie, nie wiem, od kogo to jest, to nie zasnę, nie wiem, teraz szybka akcja. Polecimy właśnie jakoś tędy, spokojnie, to jest tutaj naprawdę kontynuacja, wow! Komuś się chciało iść do Netheru. W ogóle, czemu w tym wymiarze są nietoperze? Okej, nieważne, widzę, że tu sobie jakoś mieszkają, ale naprawdę, komuś się chciało iść do Netheru i to jeszcze tutaj bardziej, bardziej rozbudowywać, ej, naprawdę, to jest takie chore, nie? I zaraz pytam, gdzie to idzie, co? Okej, tu widzę, że taka ścieżka jeszcze, więc polecimy sobie właśnie nią. Tu są właśnie bubowice klule, okej, spoko. To jest w ogóle bardzo stare, to jest chyba właśnie jeszcze e, sprzed wojny, nie? Więc teraz właśnie jakoś polecimy tędy. Dobra, okej, tu mamy właśnie tą ścieżkę dalej. I teraz pytanko, czy ona pójdzie do Netheru, czy jakoś teraz właśnie jakoś wrócimy, co? Okej, bo z tego co widzę, chyba teraz właśnie już jest powrót, bo są właśnie Milionowice. W ogóle jest karteczka, więc nawet spoczkam ich tutaj właśnie łącznie sześć i mamy tutaj z tego też widzę przejście, portal do Milionowic, więc panie, chyba że to jest jakoś z tyłu, co? Nie.
Tutaj właśnie tego redstone nawet nie ma, więc spoczko. Okej, to jest właśnie droga do jakiejś twierdzy, spoko. A więc ziomeczki, lecimy teraz właśnie do miasta. Zobaczymy, czy to będzie właśnie jakaś kontynuacja. To chyba w ogóle wyjdziemy teraz obok lodowca, nie? O ile się właśnie nie mylę, to wyjdziemy obok lodowca, czy nie? Jednak nie, co jest? Ej, naprawdę to jest taka kontynuacja kolejna. What? I teraz naprawdę, przecież to jest za górą Maciocha, więc zaraz obejdziemy serio całe miasto, nie? Całe miasto na jednym odcinku, tylko po to, aby zbierać jakieś kartki, jacie! Okej, więc nawet spoko, teraz właśnie jakoś polecimy sobie tędy, ich poszukamy. Naprawdę, ktoś miał bardzo szalony pomysł i nawet spoko, więc teraz właśnie sobie polecimy szybko tędy. Dobra, to teraz naprawdę, nie gadajcie, że to pójdzie teraz do willi albo na górę agenta, bo nie wytrzymam, nie? W ogóle zgubiłem się chyba, zgubiłem się, więc teraz właśnie jakoś pójdziemy sobie na bok, dobra. I naprawdę, nie, nie, ziomki. To naprawdę idzie na górę Agentixa, okej? To naprawdę idzie na jego górę, przecież, przecież to jest ewidentnie całe miasto i okolice, okej? To jest nawet całe miasto i okolice, więc naprawdę śmiech na sali, więc teraz tylko, czy to jest ta skrzyneczka. Jest gościu, to dokument, więc nawet spoko. Dziękuję bardzo, papier ogarnięty, więc teraz polecimy, polecimy sobie właśnie jakoś teraz tędy jeszcze, dobrze? Okej. Tu chyba właśnie nic na górze nie ma, bo z tego, co mi się wydaje, ścieżka tylko właśnie jakoś tam schodzi, więc spoczko. Polecimy teraz właśnie jakoś panie tędy, zobaczymy, co tam będzie, więc teraz Cykson i Pykson, dobra. Tu jest taki, widzę, że jakieś zejście, więc okej. Teraz tak trzeba iść, teraz trzeba iść tak, więc lecimy ziomeczki na spokojnie, mamy czas, ale tu nie ma właśnie wyjścia, nie ma bloku, więc teraz szybka akcja, to właśnie jakoś tędy podlecimy. Ło, by w ogóle zaraz ginął, o ło, o, okej, spokojnie żyje, więc spoczko. Więc lecimy, zobaczymy, dokąd teraz pójdzie, nie gadajcie, że teraz pójdzie do willi agenta, nie, nie. Ziomki, to się stało, okej. Komuś się chciało, naprawdę. Kto to mógł zrobić, ziomeczki? Podam rękę osoby, ktora to zrobiła, przecież to jest po prostu śmieszne, więc teraz właśnie sobie jakoś polecimy tędy. To jest naprawdę też, też jego willi, nie? Więc teraz tyk, dziękuję bardzo. O, proszę, nie. Dokument jest tutaj w ogóle już ósmy, osiem dokumentów na odcinku, więc nawet spoko. Tylko kto te wszystkie dokumenty powyciągał na całym mieście? Nie mam pojęcia, więc teraz właśnie polecimy sobie tędy jeszcze. Dobra, i trochę właśnie tutaj widzę, że kierujemy nawet do wioski i to jest naprawdę ob obejście każdego miejsca w mieście. To jest, widzę, że kolejna skrzyneczka, więc nawet spoko. Dokumentów mamy tu już właśnie łącznie dziewięć, więc bardzo fajnie. A teraz się właśnie kierujemy jeszcze... Nie! Może jeszcze sobie obejdziemy kółeczko dookoła miasta, co przecież to jest po prostu jakiś żart, więc teraz właśnie polecimy sobie za, za tym domkiem jeszcze, dobra. Zobaczymy, co tu możemy właściwie jeszcze być. Okej, więc dzień doberek, tu chyba właściwie nic nie ma. Okej, to chyba nie jest to, bo tu nie ma dokumentu, więc spokson. Lecimy teraz właśnie przed siebie, panie. Szukamy dalszych dokumentów, aby coś wygrać. Okej, czy to jest to? Jest to! Mamy ich tu właśnie widzę, że łącznie dziesięć, więc spoko. Więc ziomeczki, powiem wam teraz, że jeśli chodzi o ten odcinek, to właściwie teraz cały czas sobie myślę i tak właśnie się zastanawiam, jaka może być nagroda za oddanie dokumentu, więc zobaczymy serio, to jest mega ciekawe, więc teraz ty sobie właśnie jakaś... Czekajcie, czy jest koniec? Czy to jest koniec? Ej, naprawdę? Co jest? Ej, nie, to jest redstone, to jest redstone, więc spoko, okej. O, jest dokument, naprawdę, żeby to nawet...
Żeby na odcinku przejść przez bałwanka. To jest po prostu, to jest normalnie odcinek, na którym was po całym mieście oprowadzam. Okej, bez kitu, wystarczy, że sobie jakoś polecimy teraz właśnie chyba do lodowca, co? Czy do sklepu Aberki, co? Nie mam pojęcia. Albo jeszcze do, do, do więzienia, nie mam pojęcia, naprawdę. Okej, więc z tego, co właśnie mi się wydaje, to jest właśnie jakoś do lodowca, więc nawet spoko. Zobaczymy, co może być. Co? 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 Okej. Nie mam pojęcia dlaczego, nie mam pojęcia jakim cudem, ale stało się. Okej, spoko, nie, ja, ja tego nie komentuję, więc teraz właśnie polecimy sobie tą jakąś ścieżką. Dobra, czy to jest właśnie koniec? Nie, nie, chyba każdy stały widz, który tu właśnie jest na tym kanale od dawna, wie, że w tym miejscu było, jest i pewnie jeszcze będzie tajne przejście, więc na panie, nie ze mną taki numer, więc tak wiedziałem, nawet jest skrzyneczka, więc spoczko, kolejny dokument wbija i lecimy już tutaj właśnie na dół i naprawdę. Odcinek bardzo ciekawy, więc teraz widzę, że jakoś, jakoś sobie właśnie wychodzimy na górę i tam właśnie chyba wyjdziemy obok lodowca jeszcze, więc tyk panie, lecimy na górę, błagam. Ja chcę nagrodę, więc teraz lecimy na górę, to już w ogóle jest noc, nie? Więc teraz tego co widzę, idziemy w tą stronę, więc panie, lecimy teraz, nie grać, nie, w lesie naprawdę? Przecież to jest naprawdę, to nawet już nie jest miasto, tam jest miasto. A teraz nawet wychodzimy poza miasto, Jezu. Może jeszcze będzie odcinek schodzenia po całym mieście Bobo, no bez jaj, serio. To jest taki ogromny, więc teraz właśnie sobie polecimy tędy, komuś się chciało tyle marnować redstone, no nie wiem, teraz tych lecimy sobie tędy jakoś, dobra, okej, hmm. Z tego co widzę, ona się nie kończy, okej, ona się tam jeszcze ciągnie, ciągnie i ciągnie. Nie mam pojęcia, komu się to chciało robić, ale naprawdę podziwiam. Więc teraz idziemy właśnie jakoś tędy i jest skrzynka, panie, widzę, więc picobello, to będzie już tutaj właśnie nasz czternasty dokument, więc bardzo fajnie. Więc teraz cyk i lecimy dalej, zobaczymy, co tam nam jeszcze będzie, czy będzie ich jeszcze więcej i gdzie one będą i gdzie w ogóle, no, powiem tak, w tamtym miejscu są bobowice, naprawdę, tam są bobowice, więc już się boję, co ta osoba wymyśliła, serio, błagam, ja chcę wiedzieć, kto to był, nie? Więc teraz właśnie jakoś polecimy sobie z tą ścieżką do końca i ona teraz widzę właśnie, że jakoś idzie chyba do bobowic, co? Bo on są właśnie w tym kierunku, więc teraz właśnie jakoś sobie polecimy tędy i tu jest w ogóle skrzynka pod wodą, lol. piętnasty dokument gościu wbija, więc picobello ogarnięte, bardzo fajnie, więc teraz cyk, okej, nie. Super. Nie ma co jak sobie wbijać pod górę, nie? Nie ma co jak sobie byku wbijać tak sobie pod górę dla frajdy, więc zaraz Cykson i Pykson, dziękuję bardzo za takie tutaj właśnie przeszkody, więc zaraz cyk, aha, no tak, przecież mam, no, mam elytrę, spoko, warto, warto wiedzieć, nie? Jezu, tylko nie moje głupoty, nie? Więc zaraz tak właśnie polecimy sobie tędy szybko. Dobra, i zobaczcie, że mamy elytrę, więc teraz cyk sobie to właśnie lądujemy i lecimy dalej. I to jest już w ogóle what? Tam są bobowice, okej? Czyli jak dla mnie, to będzie jeszcze kontynuowane w Bobowicach i naprawdę przecież to jest jakiś żart. Ktoś budował cały tor, obszedł całą Milionowice, okej, całe, wszędzie, Góra Maciocha, lodowiec, mój sklep, wszystko, gościu, wszystko, nawet Willa Agenta i Góra Agenta, a teraz jeszcze idziemy do Bobowic, okej? No nie, to jest jakiś żart, więc teraz właśnie jakoś sobie polecimy tędy, dobra, więc teraz cyk, zobaczymy, co to jeszcze będzie, ale naprawdę.
To jest dziwne. Więc lecimy, mam tu dokumentów tutaj właśnie już łącznie piętnaście, więc nawet spoko wynik. Dobra, ej, to już jest serio, to jest miasto Bobo, naprawdę, to są właśnie Bobowice, ej, naprawdę. O, jest skrzynka, panie, więc Picobello, witamy w Bobowicach, to jest właśnie piękne miasto Bobo, ale no, pliska. Ile dokumentów w tym odcinku jeszcze będzie trzeba zebrać, co nie mam pojęcia, więc zaraz tyk, dziękuję bardzo za kolejny dokumencik, szesnaście łącznie ich mamy, więc spoko i naprawdę, nie gadajcie, że zaraz właśnie będę nawet biegał po Bobowicach i to zbierał, nie zobaczymy, ziomeczki, więc zaraz tyk, okej, w ogóle, czy to jest koniec? Czy to jest koniec naprawdę? Bo tu już właściwie nic nie widzę. Ej, bez kitu, tu już nic nie ma. A tu jest, jakie tu jest w tym miejscu. Ej, jejku, okej, więc spoko, lecimy teraz właśnie jakoś tędy. Dobra. A co to jest? Co to jest jakieś wejście? Ej, naprawdę, ziomeczki, powiem wam teraz tak. Od początku odcinka miałem takie pewne obawy, że to jednak może być pułapka, okej? Miałem takie pewne obawy i okej. Jednak je lekko zlekceważyłem, jak, jak usłyszałem, że jest do wygrania jakaś nagroda. Ale sytuacja się zmienia, jak na końcu drogi pojawia się jakaś tajemnicza drabinka, która idzie w dół. To jest po prostu najbardziej oczywista pułapka na świecie, okej? Najbardziej oczywista, chyba nawet bardziej oczywistych nie będzie, więc tym bardziej. Lekko się boję, ale ziomeczki, miała być nagroda, więc mam nadzieję, że ktoś mnie nie oszukał, więc teraz właśnie tam wbijemy, zobaczymy, co tam będzie. Jestem dobrej myśli, więc lecimy tam właśnie szybko, please, aby nie zginąć, więc lecimy tam właśnie na dół. Okej, gościu, więc go. Dobra, okej. Skrzynka jest pusta. Okej, włóż wszystkie dokumenty. Dobra, no spoko, spoko, więc teraz Cykson i Pykson, dziękuję bardzo. Proszę bardzo, są właśnie już wszystkie dokumenty, więcej nie mam. Naprawdę, skrzynka jest to nawet widzę, że pełna, więc bardzo fajnie, ogarnięte wszystko fajnie. Chyba to wszystkie, chyba nie było więcej na drodze, więc teraz właśnie polecimy sobie chyba dalej. I naprawdę, kolejna drabinka. To mi nie wygląda dobrze, okej? To jest pułapka na osiemdziesiąt pięć procent ziemeczki, więc zobaczymy, co z tego będzie. Lecimy na dół, przekonajmy się, czy to jest jednak śmierć, czy to jest jednak jakaś nagroda, więc teraz cyk, no ale jak dla mnie to będzie śmierć, więc teraz tylko coś sobie polecimy szybko na dół, więc teraz cykson, okej, dobra, okej? Nie. Dzięki Macioch. I naprawdę, ej, nie gadajcie, że to jest od Maciocha. Co jest? Ej, bloki! Bloki diamentowe, złote i emeraldowe, wow! To wszystko było z Maciocha, po co? Nie mam pojęcia po co, ale bardzo fajne, w ogóle, jak... Nie, ziomeczki, serio, po prostu wow! Czyli to było wszystko od Maciocha. I dostałem teraz od niego dziewięć bloków diamentów, dziewięć bloków złota i, i, i dziewięć bloków szmaragdów. To powiem wam tak. Myślałem, że to będzie pułapka, ale genialnie, Macioch teraz ma dokumenty, nie mam pojęcia, po co w ogóle ten tor budował, ale ziomeczku, mówię teraz tak, genialnie, ponieważ się lekko wzbogaciłem, więc w tym momencie nie wiem, czy wiecie, a jak już właśnie jest mowa o Maciochu, to uwaga, uwaga, na sklepiku Maciocha wystartowała nowa epicka kolekcja koszulek, bluz, plecaków, kubeczków właśnie z Elvisem i Maciochem, więc bardzo polecam, to są właśnie jedyne rzeczy z Elvisem, więc serio, ziomeczki, obczajcie, pierwsza linijka epis-, opisu, epickie produkty, serio, bardzo polecam, ja już sobie właśnie zamówiłem, więc serio, ziomeczki, bardzo polecam, nie wiem, czy wiecie, ale ten kanał subujcie, bo to jest bardzo ważne, chore odcinki codziennie, subskrybujcie, bo to jest serio bardzo istotne, sub musi być, no oraz uwaga, uwaga, info już powiem tak, bardzo standardowe, ale bardzo ważne, mój drugi kanał Elvisoo Games, codziennie chore challenge właśnie z Bedwarsów, tam wiecie, ty, tego typu właśnie bez shifta challenge ogólnie, więc teraz powiem wam teraz tak, Subujcie ten kanał główny, do którego macie codzienne live'iki o dwudziestej pierwszej odcinki. Subujcie Elvisoo Games i followujcie na Instagramku epickie zdjęcia, relacje, bardzo polecam również, serio, bardzo polecam ogólnie mnie śledzić na wszystkim, serio, więc dziękuję bardzo, my się widzimy jutro, no powiem wam tak, odcinek spoko, był przyjemny, nie był męczący, a ja się to właśnie wzbogaciłem o parę bloków, więc dziękuję wam bardzo, my się widzimy jutro, odcinki codziennie, więc pozdrki dla was, siemaneczko, eloczko i ogromne, serdeczne, przeogromne yo! I do jutra, elko!